Naród, a zwłaszcza jego elity, są zaprogramowane określonym zestawem stereotypów. I może, ja nawet może tu parę podyktuję, bo to jest ciekawe. Więc stereotypy negatywne to będzie pierwsze. Stereotypy negatywne. Po pierwsze, służące do manipulowania lewicą i centrum. Po pierwsze, faszysta. No to jest bardzo negatywny stereotyp. Co to jest faszyzm? Nie, nie definiuje się. Proszę mi pokazać gdzieś w gazecie, w jakichś takich ogólnodostępnych opracowaniach, co to jest faszyzm. No wiadomo, że to jest paskudztwo, prawda? Miesza się tutaj, no dobrze, a czym by się różniło pojęcie faszyzmu od stereotypu? Ano pojęcie faszyzmu wymagałoby definicji. Pochodzi od słowa fascio z włoskiego, co oznaczało związek. I faszyzm narodził się bynajmniej nie w Niemczech, jak to wielu ludzi przypuszcza, tylko we Włoszech. W Niemczech natomiast funkcjonował narodowy socjalizm, czyli nazizm. A czym się różnił faszyzm od nazizmu? Ano tym się różnił, że nazizm miał jako zasadniczy swój trzon ideologię rasizmu, czyli typowy biologizm społeczny. Będziemy to omawiać i będziemy przeprowadzali jego krytyczną analizę. A faszyzm włoski tego nie miał. Faszyzm włoski dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku pod urokiem Niemiec hitlerowskich zaczął wprowadzać do, do siebie elementy rasizmu. I od tego się zaczął zresztą upadek Włoch faszystowskich. To był proces. Natomiast jeśli chodzi o faszyzm w tej formie, która funkcjono- powstała we Włoszech i funkcjonowała przez szesnaście lat sprawowania władzy, już nawet nie liczę tych lat przed zdobyciem władzy, yy, też się zmieniał. Początkowo był to ruch, który wywodził się z kręgów działaczy socjalistycznych. Mussolini i cała czereda jego, powiedzmy, najbliższych współpracowników wywodzili się z partii socjalistycznej. Stąd, proszę Państwa, ciekawym elementem faszyzmu była walka z masonerią jako burżuazyjno-antynarodową organizacją. Następnie, proszę was, faszyzm tym się różni od socjalizmu, że eksponował więź narodową. A w dziedzinie walki eksponował antykomunizm, walkę z komunizmem. Natomiast narodowy socjalizm, czyli nazizm, nie był żadnym faszyzmem, tylko był właśnie narodowym socjalizmem niemieckim i on eksponował oczywiście imperializm niemiecki, szowinizm niemiecki, ale to nie była jego differentia specifica. Oni eksponowali po prostu rasowo-biologistyczne podejście do problemów społecznych. Czyli oparli się na jednostronnej biologistycznej teorii życia społecznego, już w owym czasie w nauce zupełnie zarzuconej, czyli na teorii anachronicznej. To jest przykład, do czego prowadzi posługiwanie się anachronicznymi teoriami w praktyce społecznej przy podejmowaniu decyzji. To jest klasyczny przykład. U nas w tej chwili zresztą nasi decydenci w skali całej Europy posługują się anachronicznym neoliberalizmem i monetaryzmem. To są również anachroniczne kierunki, których powiedzmy stosowanie praktyczne na siłę, wszystko jedno, czy to będzie siła militarna, tak jak było w wypadku nazistów, czy siła ekonomiczna, tak jak to jest teraz, to prowadzi prędzej czy później do katastrofy.